Opolska Nagroda Jakości jest to nagroda niezwykle prestiżowa. To już jest 20. edycja tej nagrody, więc no to mówi samo przez się, że ona przetrwała te wszystkie i lepsze, i gorsze czasy, więc i dalej cieszy się ogromną popularnością, więc cóż dodać więcej. Jest to wysoki prestiż, cieszy się bardzo dużą popularnością i podnosi zdecydowanie także prestiż samych osób i firm, które taką nagrodę uzyskują.
Czy wy śledzicie te firmy, które dostały nagrodę potem? Jaki jest ich dalszy los?
Ależ oczywiście, że tak, bo jesteśmy później i zawsze jesteśmy z nimi w stałym kontakcie, natomiast później także, tak jakby można powiedzieć, mamy wizyty weryfikacyjne. To znaczy sprawdzamy, jak im się wiedzie, czy wszystko jest w porządku, a wiele z nich, przynajmniej część, no startuje do Polskiej Nagrody Jakości, która jest takim jakby kolejnym etapem do tego, aby uzyskać już na samym końcu Europejską Nagrodę Jakości. Więc a Opolska Nagroda Jakości jest takim jakby preludium do uzyskania jeszcze większych laurów. Te nagrody są, właściwie trzeba złożyć wniosek o to, aby stanąć do audytu na podstawie tego wniosku. Jeżeli chodzi o tytuł znakomitego przywódcy, jest to troszeczkę inaczej, bo zazwyczaj załoga określonej firmy czy instytucji proponuje konkretnego swojego prezesa czy właściciela do tego, aby on taką nagrodę otrzymał. I na podstawie także takiego audytu i życiorysu zawodowego ta nagroda jest przyznawana. Z perspektywy tego czasu widzimy, że te nagrody i przyznawanie ich coroczne no po prostu ma sens, bo podczas takich wizyt już po otrzymaniu takich nagród widzimy, jak te firmy i te osoby, które takie nagrody uzyskują, w jaki sposób reagują, że to ich aktywuje jeszcze bardziej, że ich dopinguje do dalszego działania i rozwijania swoich firm. Jednym z laureatów Opolskiej Nagrody Jakości jest chociażby firma GTV. To firma, która bardzo prężnie się rozwija, jest to firma z siedzibą w Ozimku, no i przewozi ludzi właściwie i w firmach, i międzynarodowo, a także wewnętrznie w różnego rodzaju takich miejscach przemysłowych, więc no zdecydowanie po przejściu tego audytu okazało się, że no jest zdecydowanie nawet takim, powiedzmy, kandydatem do tego, żeby pójść za ciosem i starać się o Polską Nagrodę Jakości.